Dzisiaj przedstawiam Ci kilka korzyści związanych z subskrypcją YouTube Premium, za które być może regularnie płacisz, ale z których nie zawsze w pełni korzystasz. Tak więc powiedziawszy to, przejdźmy do rzeczy i zacznijmy od tego, że nie będziemy omawiać typowej kwestii, jaką jest brak reklam, ponieważ myślę, że wszyscy już doskonale zdajemy sobie sprawę, że płacimy za YouTube Premium, aby uniknąć reklam i z kilku innych powodów. Przejdźmy jednak do rzeczy punkt po punkcie. Być może niektóre z funkcji, które Ci przedstawię, są Ci już znane, a wiele innych nie, i pierwszą funkcją, którą chcę Ci zaprezentować, są funkcje eksperymentalne. Jako użytkownik Premium YouTube masz dostęp do tych funkcji, na przykład coś nowego, co YouTube wprowadza. To sala gier, gdzie możesz grać bezpośrednio na platformie, a nawet jeśli odpowiesz na ich ankiety i wyślesz komentarze o swoich doświadczeniach z YouTube, możesz zdobyć nagrody, ale to już zależy, czy chcesz to robić, czy nie. Czasami wprowadzają opcje, które można testować tylko w premium podczas ich premiery, a potem, gdy już są dostępne, każdy użytkownik może z nich korzystać, ale dużo wcześniej możesz je wypróbować tylko dzięki posiadaniu YouTube'a Premium. W drugim punkcie oczywiście wiemy, że mamy dostęp do YouTube Premium, który pozwala nam pobierać muzykę w ramach YouTube Premium. To jest opcja, którą myślę, że wielu z Was już zna, ponieważ mając YouTube możecie korzystać z YouTube Premium bez reklam, ale jednocześnie z aplikacją, która jest całkowicie oddzielna i nazywa się YouTube Music. To jest ta aplikacja, w której możecie słuchać muzyki i nawet ją pobierać na swoje urządzenie, ale nie lokalnie na pamięć, tylko w ramach aplikacji YouTube, aby móc jej używać i słuchać muzyki lub oglądać teledyski, gdy nie macie dostępu do internetu. Ale to nie wszystko. Oprócz możliwości pobierania muzyki w aplikacji YouTube Music w standardowej wersji YouTube dzięki YouTube Premium mamy możliwość ponownego pobierania filmów nie lokalnie, ale w ramach samej platformy. Zobaczcie, ja już mam to pobrane i mogę przejść bezpośrednio do sekcji pobrań i już mam wideo dostępne, aby je oglądać nawet bez dostępu do internetu. Mogę skonfigurować jakość, aby nie była zbyt wysoka i nie zajmowała zbyt dużo miejsca, ponieważ jeśli robimy to z telefonu, może to zajmować miejsce. Możemy jednak ustawić na przykład jakość standardową lub Full H D, w zależności od tego, co preferujecie. Kolejny punkt jest taki, że niektórzy o tym nie wiedzą, ale na YouTubie można znaleźć serie i filmy, które są przeznaczone wyłącznie dla osób posiadających premium. Na przykład tutaj mamy jedną z wielu serii, która nazywa się Cobra Kai i w rzeczywistości mamy kilka, które możecie wyszukać. W tej sytuacji możecie zobaczyć, że są tutaj zwykłe filmy, ale pozwólcie, że to zaktualizuję, bo wydaje się, że nie załadowało się poprawnie. Znajdziecie tutaj również te odcinki, pod którymi widnieje napis premium, co oznacza, że są to pełne odcinki, ale co się dzieje? Jedynie będziemy mieli możliwość ich oglądania z YouTube Premium, w takim przypadku konieczne jest wykupienie członkostwa, więc cóż, wtedy będziemy mogli uzyskać dostęp do tej serii, jednakże jeśli nie posiadamy premium, to nie będziemy mogli tego zrobić. Teraz wróciliśmy do YouTube Music, ponieważ muszę wam tutaj coś pokazać, a mianowicie w tym czwartym punkcie chodzi bezpośrednio o transmisję muzyki. Na przykład jeśli odtworzę tutaj jakąkolwiek piosenkę, Pojawi się opcja y, przesłania jej na komputer, telewizor lub gdziekolwiek indziej poprzez tę opcję, która pojawia się tutaj, aby połączyć się z urządzeniem. Jednakże jeśli nie mamy YouTube Premium, nie będziemy mogli tego zrobić, więc jest to czynność, którą możemy wykonać tylko posiadając YouTube Premium. W tym punkcie pokażę małą sztuczkę. W punkcie numer pięć, niezależnie od tego, czy masz YouTube Premium czy nie, możesz to zrobić, a niektórzy o tym nie wiedzą. Chodzi o przesyłanie własnej muzyki i plików. Możecie je tutaj przesłać, musicie zaakceptować warunki, a ta muzyka zostanie automatycznie zapisana, abyście mogli ją odsłuchać zarówno wy, jak i członkowie rodziny. Jeśli macie na innym urządzeniu zalogowaną sesję, tam również będzie można odsłuchać te piosenki, które przesyłacie. Ale uwaga, nie przesyłajcie rzeczy objętych prawami autorskimi, bo możecie mieć problemy. W szóstym punkcie mamy coś dla miłośników niektórych artystów, nie wszystkich, muszę to wyjaśnić, a mianowicie czasami artyści robią transmisję na żywo lub filmy, które są w stu procentach dedykowane platformie premium, gdzie na przykład przed wydaniem albumu robią transmisję na żywo, ale jest ona pokazywana tylko osobom, które mają YouTube Premium lub może podczas premiery robią tę transmisję na żywo lub unikalny film dla tych osób. W tym przypadku ten artysta, Fate, zrobił afterparty, które jest dostępne tylko w premium. Oczywiście ma on inne teledyski, które są w pełni dostępne, ale ten konkretny jest dostępny tylko jeśli masz premium. Może być tak, że ten artysta ci się nie podoba, a może tak, że tak. Podobnie jak inny artysta, którego śledzisz, organizuje tego typu wydarzenia i chcesz je zobaczyć. Dlatego musisz być czujny, ponieważ YouTube regularnie ogłasza, że będą organizować tego typu rzeczy tylko z YouTube Premium. W siódmym punkcie mamy sytuację, w której E, jeśli na przykład oglądacie jakiś film i być może nie macie zbyt dobrej jakości połączenia z internetem, YouTube wprowadził opcję dostępną tylko dla użytkowników premium dotyczącą jakości. Możecie ustawić jakość na P, ale nie na zwykłe P, tylko na P Premium, co oznacza, że ma ona ulepszoną przepływność bitów. Dzięki temu, nawet jeśli wasz internet nie jest zbyt szybki i sygnał może być zakłócany, nie doświadczycie tak dużych spadków wydajności filmów. Oznacza to, że film nie zacznie się zacinać ani przeskakiwać. Dzięki tej ulepszonej jakości bitów film będzie odtwarzany całkowicie płynnie i normalnie, bez potrzeby posiadania super szybkiego internetu czy doskonałego połączenia, nawet jeśli korzystacie z danych mobilnych. Jednak ponownie jest to dostępne tylko dla osób posiadających YouTube Premium. W kolejnym punkcie mamy coś, co niektórzy mogą myśleć, że jest dla wszystkich, ale to tylko dla premium. Kiedy oglądacie wideo na YouTubie, na przykład na komputerze, dochodzicie do dwudziestej trzeciej minuty, oglądacie do tego momentu i może się okazać, że się znudziliście lub nie macie więcej czasu. Ale chcecie wrócić do niego później i kontynuować, nie pamiętając, gdzie przerwaliście. Możecie potem przełączyć się na telefon, wejść na to samo wideo i zostanie ono wznowione.
Jeśli zostawiliście je i zamknęliście kartę w dwudziestej trzeciej minucie i czterdzieści sześć sekundzie, a potem wejdziecie z telefonu, Smart T V lub innego urządzenia obsługującego YouTube i zalogujecie się na ten sam profil, wideo wznowi się od tego samego momentu. Być może w niektórych aplikacjach jest to normalne dla użytkowników darmowych, ale YouTube wprowadził to tylko dla osób posiadających premium. I jako ostatni punkt, w punkcie numer osiem mamy sekcję ekskluzywną dla premium, która zawiera korzyści, jakie oferuje, ale tak naprawdę nie ma tu zbyt wielu wyjaśnień ani niczego, ponieważ mówi nam, że obejmuje odtwarzanie w tle, ale myślę, że wielu już o tym wie, dlatego nie wspomniałem o tym w trakcie wideo. Ale to, czego być może nie wszyscy wiedzą, to fakt, że mamy dostęp do statystyk, które pozwalają nam zobaczyć, jak dużo korzystamy i ile czasu zaoszczędziliśmy. Na przykład oglądaliśmy ponad sto sześćdziesiąt godzin bez reklam, więc uniknęliśmy wielu reklam. Wyobraźcie sobie, jeśli średnio filmy trwają od dziesięciu do piętnastu minut, ile reklam pojawiłoby się w ciągu stu sześćdziesięciu godzin? Ponad pięćdziesiąt godzin odtwarzania w tle. To jest opcja, której nie wymieniłem bezpośrednio, ale jest to opcja, którą mamy głównie na iPadzie, tabletach lub telefonach komórkowych. Kiedy korzystacie z telefonu i po prostu go blokujecie, a nie macie premium, muzyka się zatrzymuje lub wideo na YouTubie przestaje się odtwarzać. Natomiast z YouTube Premium, jeśli zablokujecie telefon podczas oglądania wideo, dźwięk pozostaje w tle. Podobnie jest z YouTube Music lub z muzyką ogólnie, czy to w YouTube Premium, czy YouTube Music, kiedy zablokujesz swój telefon, muzyka nadal odtwarza się w tle. Ponad siedemdziesiąt godzin muzyki, której słuchałeś w YouTube Music, co umożliwia nam słuchanie dzięki tej subskrypcji, i zero filmów, które obejrzałeś bez połączenia z internetem. W tym przypadku zazwyczaj nie oglądam pobranych filmów, ponieważ prawie zawsze mam dostęp do internetu, więc prawie nie pobieram filmów, ale gdybym to zrobił, tutaj pojawiłyby się statystyki i mógłbym z nich skorzystać, aby dowiedzieć się, ile czasu spędziłem w aplikacji. Tak więc, drodzy przyjaciele, to już wszystko. Mam nadzieję, że znaleźliście wiele dobrych korzyści w tym wszystkim i wypróbujecie je, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Do zobaczenia następnym razem. Cześć, cześć!